Jak ściągnąć Random Name Picker? Wpiszecie sobie tu w, w, norma, w tym w Google Playu e, Random Name Picker. Tego sobie nie wybieracie. Tego nie wybieracie. Idziecie na dół i tu Random Name Picker z taką lupą i trzema chłopkami. I zainstalujcie, otwórzcie i jak to działa. No tutaj, no tu wpisujecie na przykład. I tu wpisujecie jakiś ludzie może być. Teraz klikamy pick a name i, i uduch i ostatniego mi nam wybrało teraz. Tego nam wybrało. Jak chcemy usunąć, to klikamy name. Jak wszystkich chcemy usunąć. A jak nie chcemy wszystkich, to wybieramy, kogo chcemy. Ja klikam wszystkich i taki śmietnik czerwony. I to jest taka obsługa Random Name Pickera.